Witam, witam, widzowie fani tego typu, pozdrawiam was, widzowie fani. Założyłem, widzowie fani, że po prostu 1000 subów to wam jest bardzo ciężko, żeby 1000 subów było w ciągu 24 godzin. To zrobię inaczej. Trochę zmniejszę wam, bo widać to u was, że zbytnio to nie idzie, jak powinno być. Myślałem, że to idzie mykiem szybko, a tu widzę, że tak niemrawo idzie to, żeby w ciągu 24 godzin było 1000 subów. To zrobimy, widzowie fani, że <clears throat> w ciągu 24 godzin powinno być subów 650 subów. Widzowie fani. To z 1000 subów 650 daję. Bo widzę, że za bardzo nie idzie wam, jeśli jesteście pogubieni, dlatego nic nie mam przeciwko temu, dlatego <clears throat> ze 1000 subów 650 subów w ciągu 24 godzin. Jak zrobicie, to was nauczę kręcę spinę jednym palcem, co pokazywałem, widzowie fani. <clears throat> To wszystko od was zależności. Jakoś wam szło bardzo pięknie lajkowanie mojego fanpage'a. Tutaj spróbujcie z całej siły, widzowie fani, ruszyć coś. Ja wiem, że dzisiaj sobota, każdy na melanże, nie melanże, to ma to gdzieś, ale <clears throat> postarajcie się, widzowie fani, a będzie sztos, widzowie fani. A tak mówiłem, top gniot zostawiam na ręce ze samochodów, sprzętów, inne rzeczy samochodowe. A ten kanał, Tagi Uszatek Bonzo, to właśnie ten kanał musicie subować, lajkować mój fanpage, idźcie do przodu, nie do tyłu, od tego zacznę. Zapraszam, widzowie fani. No widzę, że nie dajecie rady, ja staram się wam pomóc, no ale <clears throat> coś nie tak, widzowie fani, widzę, idzie wam, bo jesteście pogubieni troszkę, widzowie fani, dlatego staram się zejść z 1000 subów do 650 subów w ciągu 24 godzin. Widzowie fani, postarajcie się, bo może jeszcze dzisiaj uda wam się zdobyć 650 subów, żebym wam pokazał, nauczył was kręcenie spinera jednym palcem. To jest proste jak drut, tylko trzeba chcieć, widzowie fani, dlatego postaram się tu pomóc wam. I tak zrobiłem hałas i tak nagłośniłem, teraz wy, widzowie fani, musicie kolej zrobić, krok zrobić do przodu, nie do tyłu, tylko do przodu. I starajcie się subów do znajomych wysyłać. 650 subów w ciągu 24 godzin to jest prysz, tylko trzeba chcieć, widzowie fani, dlatego z 1000 spuszczam na 650, bo nie dacie rady w ciągu 24 godzin ogarnąć. Proste jak druty, widzowie fani.
No i czekam na rozwiązanie waszego konkursu tego typu. Bang bang!